Siema. W dzisiejszym odcinku będę po drugiej stronie kamery, będę pełnił funkcję narratora, ponieważ sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy zbliża się wielkimi krokami. To postanowiłem, że pokażę Wam nasze zakupy, których dokonaliśmy właśnie na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy i trochę tego się nazbierało, więc postanowiłem, że nakręcimy o tym osobny odcinek. No i zapraszam Was do oglądania. Może od tego wózka transportowego. Zakupiłem go z myślą o łowiskach komercyjnych. Wózek w całości po rozłożeniu ma około metra dwadzieścia wysokości. Ma małe kółka, dlatego raczej będzie nadawał się tylko na łowiska o, o równej drodze. Ale jego największym atutem jest waga oraz to, jakie gabaryty ma po złożeniu. Jak go sobie złożymy, to zajmuje naprawdę mało, mało miejsca. Można go porównać śmiało do takiej torby karpiowej rozmiaru L. Bierzemy go sobie do ręki. Tak to wygląda. Jest to w sumie taka miniaturka. Kolejną rzeczą, jaką zakupiliśmy na nadchodzący sezon, jest podbierak z serii D A M F Z. Jest to podbierak, który po złożeniu zajmuje również bardzo, bardzo mało miejsca. Zależało mi na małych gabarytach podbieraka, ponieważ w tym sezonie chcemy z Kubą spróbować łowić ryby na takich mega szybkich sesjach. Będziemy próbowali łowić karpie z powierzchni, więc taka kompaktowość tych akcesoriów jest dla nas bardzo ważna. Podbierak jest mega lekki, sztyca ma około metra, metra długości. Po złożeniu podbierak wygląda w ten sposób. Jest naprawdę, naprawdę poręczny, zajmuje mało miejsca. Można go przypiąć do plecaka karpiowego i ruszać w świat. Pokażę Wam, jak się go składa i rozkłada przy okazji recenzji pokrowca, bo pokrowiec zasługuje na osobny materiał. Do podbieraka dokupiłem jeszcze dodatkowo taki najzwyklejszy pływak, żeby podbierak po prostu unosił się przy powierzchni. Przechodzimy do kolejnych akcesoriów. Są to moje upominki, które otrzymałem na święta. Pudełko z Mivardi oraz waga analogowa. Waga prezentuje się w ten sposób. Wygląda na bardzo, bardzo solidną. Wykonana jest z takich materiałów raczej lepszej jakości, ale testy wagi zrobimy również w osobnym materiale. Pudełko. Pudełko ma bardzo, bardzo dużo możliwości. Możemy sobie wyregulować wielkość przegródek poprzez wsuwane szufladki. Ja sobie tak podzieliłem, że zostały mi trzy, ale może w przyszłości jeszcze będę to zmieniał, więc nie wyrzucam tych szufladek. Brakuje mi tutaj jeszcze materiałów przyponowych, ale chcę sobie dobrać takie materiały, żeby mi idealnie wpasowały się w wielkość, więc stoję jeszcze przed ich wyborem.
Tutaj mamy haczyki, jakieś igły, pudełko z drobnymi akcesoriami, noże i, i takie małe szpargały. W małym pudełku znajdują się sygnalizatory wędkarskie. Zakupiłem zestaw czterech sygnalizatorów wędkarskich z centralką oraz w zestawie dostałem do nich snackbary, do wszystkich czterech sygnalizatorów. Tutaj widzicie jeszcze sygnalizatory mechaniczne. No i te sygnalizatory zakupiłem na AliExpress. Zakup sygnalizatorów chodził za mną od początku sezonu dwa tysiące dwudziestego, ale nie wiedziałem, na co się zdecydować. Sygnalizatory w Polsce w tej konfiguracji kosztowały około pięćset sześćset złotych, najtańsze modele oczywiście, więc postanowiłem, że zaryzykuję i kupię na AliExpress. O tych sygnalizatorach nagram Wam osobny odcinek, na razie je testuję. Jestem z nich zadowolony. Pora, żeby pokazać Wam jeden z moich najlepszych zakupów ostatniego czasu, a mianowicie nowy fotel karpiowy firmy ProLogic. Jest to model Commander Daddy Long. Jest bardzo wygodny. Miałem okazję go testować na jednej zasiadce. Wykonany jest z super materiałów. Posiada tutaj kieszonkę na powerbanka albo jakieś drobne akcesoria. Ma możliwość regulacji oparcia, co na długich zasiadkach karpiowych jest, jest bardzo ważną rzeczą. Przekonałem się o tym, biorąc na zasiadki swój fotel federowy. Ale ten fotel również zasługuje na osobną recenzję i porównanie go do, do pozostałych foteli, więc yy, nagram osobny materiał. Za fotelem stoi kolejny fenomenalny zakup moim zdaniem. Jest to pokrowiec na wędki karpiowe firmy D A M. Posiada dwie komory, do każdej z nich możemy włożyć po trzy kije. Do jednej możemy włożyć trzy kije uzbrojone, a do drugiej trzy kije awaryjne bez kołowrotków. Świetną rzeczą są te pokrowce na kołowrotki z możliwością regulacji ich wysokości. No ale tak jak w przypadku krzesła i, i pozostałych akcesoriów, myślę, że warto nagrać o tym pokrowcu osobny materiał, więc, yy, więc tak zrobimy i nagramy. No i to by było w sumie na tyle w tym krótkim materiale. Linki do produktów wrzucę Wam w opisie filmu, bądź w tym momencie materiału wstawię Wam ceny poszczególnych artykułów. Będę je testował, będę robił recenzję, tak jak wspomniałem w tym filmie, więc zachęcam Was do subskrybowania kanału oraz obserwowania nas na Instagramie. A Wam z okazji nadchodzącego sezonu oraz nowego roku chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, połamania kija, samych rekordowych połowów i dużo zdrowia. Trzymajcie się, połamania.